Cześć wszystkim! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku moich podcastów. Mam nadzieję, że wszyscy dobrze się trzymacie i znajdujecie chwilę spokoju, aby spędzić ten czas razem ze mną. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj, ponieważ dzisiaj będę kontynuować wątek, który jest bliski mojemu sercu i z tego, co widzę po Waszych wiadomościach, jest dla Was również niezwykle ważny. Ostatnie odcinki były poświęcone samoakceptacji i budowaniu równowagi w życiu, zarówno w sferze fizycznej, psychicznej, jak i emocjonalnej. Mówiliśmy o tym, jak ważne jest, aby pogodzić się ze sobą, jak znaleźć w sobie spokój i wyrozumiałość. Dzisiaj jednak chciałabym pójść o krok dalej i porozmawiać z Wami o kolejnym, równie istotnym elemencie tej układanki, a mianowicie cierpliwości. Tak wiele osób, z którymi pracuję, pyta mnie, jak szybko mogę schudnąć? Ile czasu zajmie mi osiągnięcie mojego celu? Czy mogę osiągnąć to przed wakacjami? Czy jest możliwe, że szybko przestanę podjadać? Czy przestanie mnie w miesiąc ciągnąć do słodyczy? Rozumiem te wszystkie pytania, bo sama kiedyś byłam w podobnej sytuacji. Z perspektywy czasu jednak widzę, że kluczowym elementem każdej zmiany, czy to fizycznej, czy emocjonalnej, jest cierpliwość. Zastanówmy się przez chwilę, dlaczego cierpliwość jest tak trudna w dzisiejszym świecie. W erze szybkich rozwiązań, natychmiastowej gratyfikacji i presji na szybki sukces, cierpliwość może wydawać się wręcz przestarzała. Ale prawda jest taka, że żadne trwałe zmiany nie przychodzą z dnia na dzień. Każdy z nas potrzebuje czasu, aby osiągnąć swoje cele i zmiany. A nawet wtedy, gdy wydaje się, że stoimy w miejscu, często robimy więcej postępów, niż jesteśmy tego świadomi. Weźmy na przykład osoby, które chcą schudnąć. Często myślimy o odchudzaniu jako o serii szybkich działań, restrykcyjnej diecie, intensywnych treningach, które mają natychmiast przynieść efekt. Jednak te szybkie rozwiązania rzadko działają długoterminowo. Gdy brakuje cierpliwości, często wracamy do starych nawyków, a efekt jojo jest powszechnym problemem. Zamiast tego powinniśmy skupiać się na procesie, na budowaniu zdrowych nawyków, które przyniosą trwałe zmiany i pozbycie się presji bycia ciągle na diecie.
To może oznaczać zaczęcie od małych kroków, od zmiany jednego niezdrowego posiłku na zdrowszą alternatywę, wprowadzenie krótkich, regularnych ćwiczeń czy spacerów do codziennego życia, a nie intensywnych treningów, które nas zniechęcają po tygodniu lub nabawią kontuzji. Cierpliwość jest kluczem do sukcesu, a każdy mały krok przybliża nas do celu. Chciałabym teraz podzielić się z Wami kilkoma historiami osób, z którymi miałam okazję pracować i które zrozumiały, jak ważna jest cierpliwość w drodze do ich celów. Pierwsza historia, którą chciałabym Wam opowiedzieć, dotyczy mojej podopiecznej Ani. Ania przyszła do mnie z bardzo konkretnym celem. Chciała schudnąć piętnaście kilogramów przed ślubem swojej siostry. Miałyśmy na to niecałe pół roku. Początkowo Ania była bardzo zmotywowana, ale kiedy po dwóch miesiącach intensywnej pracy nie widziała większych efektów, zaczęła się zniechęcać. To jest moment, który dla wielu osób jest najtrudniejszy. Kiedy pracujemy, dajemy z siebie wszystko, a spektakularnych efektów nie widać od razu. W takich chwilach często zadajemy sobie pytanie, czy to wszystko ma jeszcze sens? Może coś robię źle? Ale prawda jest taka, że zmiany w ciele, szczególnie te trwałe, potrzebują dużo czasu. Razem z Anią postanowiłyśmy zmienić podejście. Zamiast skupiać się na tym, ile kilogramów chce zrzucić w krótkim czasie, skupiłyśmy się na procesie, na budowaniu zdrowych nawyków, które będą z nią na dłużej. Miejmy nadzieję, że na zawsze. Stopniowo zmieniałyśmy jej dietę, wprowadzałyśmy różne formy aktywności fizycznej i co najważniejsze, uczyłyśmy się cierpliwości. W ciągu tych sześciu miesięcy Ania nie tylko osiągnęła swój cel, ale przede wszystkim nauczyła się, że najważniejsze jest, aby cieszyć się procesem. W kolejnych miesiącach po prostu dała sobie na luz i bez ogromnego spinania się cierpliwie trzymała się planu. Wtedy organizm się odblokował i masa ciała zaczęła szybciej spadać. Ania w międzyczasie nie odmawiała sobie na przykład lodów w upalną niedzielę czy wypicia drinka z przyjaciółką. Zbudowała zdrowszą relację z jedzeniem i nabrała więcej pewności siebie. Druga historia dotyczy mojej podopiecznej Kasi, która miała podobne wyzwanie. Kasia od lat zmagała się z problemami zdrowotnymi związanymi z nadwagą, a kiedy przyszła do mnie, miała już za sobą wiele prób zrzucania kilogramów. Jej największym wyzwaniem było to, że chciała widzieć efekty natychmiast. Była przekonana, że jeżeli nie schudnie szybko, to nigdy nie uda jej się utrzymać efektów.
W pracy z Kasią postawiłam na podejście holistyczne. Oprócz zmian w diecie i treningach zaczęłyśmy pracować nad jej mentalnością. Kasia zrozumiała, że sukces to nie tylko liczba na wadze, ale również to, jak czuje się we własnym ciele, jak dba o swoje zdrowie i jakie nawyki buduje. Po kilku miesiącach współpracy Kasia schudła, ale co ważniejsze, zaczęła zmieniać swoje podejście do życia. Zaczęła się więcej uśmiechać i cieszyć się z wyjść na zakupy. Nie zrzuciła dużo kilogramów, ale po treningach poprawił się jej wygląd, ciało odzyskało jędrność i o wiele zmniejszył się jej cellulit. Wreszcie Kasia cieszyła się tym, co udało jej się wypracować i była dumna z siebie. I ja z niej również. Kolejnym przykładem jest Paulina, która chciała nabrać masy mięśniowej i zmienić wygląd swojej sylwetki na bardziej kobiecą. Na początku była bardzo niecierpliwa i oczekiwała efektów natychmiast. Jednak powoli zaczęła rozumieć, że aby zbudować zdrową i piękną sylwetkę, czyli nabranie masy mięśniowej, szczególnie u kobiety, to nie jest taka prosta sprawa. Ja w pracy z moimi podopiecznymi nie stosuję żadnych podejrzanych wspomagaczy czy specyfików. Wszystko jest oparte na zdrowym jedzeniu z odpowiednią ilością kalorii i makroskładników, wzbogacone jedynie sprawdzoną, tylko potrzebną, a nie nadmierną suplementacją. Trenując z Pauliną, widziałam, jak pięknie się zmienia, jak nabiera zdrowej masy ciała oraz pewności siebie. Pracowałyśmy około półtora roku razem, ale zmiany były ogromne. W trakcie naszej współpracy sukcesywnie podbijałam kaloryczność, ale tak, żeby to było stopniowo, aby nie spowodować przyrostu tkanki tłuszczowej. Zaczęłyśmy od małej ilości jedzenia, a skończyłyśmy na o wiele większej ilości jedzenia i na końcu masa ciała już pięknie trzymała się na odpowiednim poziomie. Tutaj był problem z za małą ilością jedzenia i to, że zwiększałyśmy stopniowo ilość spożywanych kalorii plus odpowiednie treningi dały świetne efekty. Do tej pory Paulina podsyła fotki pysznego jedzenia. Nauczyła się wielu fajnych i ciekawych przepisów, które bardzo polubiła i zdrowe nawyki z nią pozostały. Wspomnę tutaj jeszcze odnośnie ilości jedzenia. Często spotykam się z tym, że kobiety, które do mnie przychodzą, czy to zrzucić masę ciała, czy nabrać kilogramów, borykają się z problemem nie zawsze podjadania, a często właśnie za małej ilości jedzenia. Chcą się odchudzać i długi czas za mało jedzą, co po pewnym czasie daje sygnał naszemu organizmowi, że kolejnego dnia również dostanie za mało.
I następuje blokada oraz odkładanie tkanki tłuszczowej. Dlatego głodzenie się, czy po prostu za mała ilość jedzenia to również ogromny problem w kwestii odchudzania. Cierpliwość jest również kluczowa, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne. Sama zaczęłam niedawno terapię, o czym mówiłam w poprzednich odcinkach i mogę Wam powiedzieć, że to również wymaga ode mnie dużo cierpliwości. Czasami wydaje nam się, że skoro już zaczęliśmy pracę nad sobą, to od razu powinniśmy czuć się lepiej. Ale to tak niestety nie działa. Podobnie jak w przypadku pracy nad ciałem, również w sferze emocjonalnej potrzebujemy czasu, aby zrozumieć siebie, zmierzyć się z naszymi lękami i wyzwaniami. Terapia to proces, który wymaga od nas regularności i cierpliwości, ale naprawdę warto. Warto dać sobie ten czas, bo to inwestycja w siebie i swoje zdrowie na przyszłość. Na koniec chciałabym podzielić się z Wami kilkoma praktycznymi radami, które mogą Wam pomóc w budowaniu cierpliwości, zarówno w sferze fizycznej, jak i emocjonalnej. Po pierwsze, świętuj małe sukcesy. Zamiast skupiać się na końcowym celu, doceniaj każdy mały krok, który przybliża cię do sukcesu. Może to być zdrowy posiłek, krótki trening, spacer czy moment refleksji nad swoim samopoczuciem. Po drugie, daj sobie czas. Nie oczekuj, że wszystko zmieni się od razu. Pamiętaj, że prawdziwe zmiany to te, które zostaną z tobą na dłużej i one potrzebują czasu. Po trzecie, skup się na procesie, a nie tylko na wyniku. Czasami samo dążenie do celu może być satysfakcjonujące, jeśli tylko nauczymy czerpać się radość z drobnych postępów. Po czwarte, znajdź wsparcie. Cierpliwość jest łatwiejsza, gdy masz obok siebie osoby, które cię wspierają i motywują. To może być trener, terapeuta, przyjaciel, czy nawet grupa wsparcia online. Dobrze jest mieć kogoś, kto przypomni ci, że robisz postępy, nawet wtedy, gdy sam tego nie widzisz. Po piąte, bądź dla siebie łagodny. To jedna z najważniejszych lekcji, jakie nauczyłam się na swojej drodze.
Często jesteśmy dla siebie zbyt surowi, oczekując u siebie nadmiernej doskonałości. Ale prawda jest taka, że wszyscy popełniamy błędy i to jest zupełnie normalne. Kluczowe jest, aby zamiast się karcić, wyciągnąć z tego wnioski i iść dalej. Po szóste, monitoruj swoje postępy. Prowadzenie dziennika, w którym zapisujesz swoje cele, postępy, a nawet uczucia, może być niezwykle pomocne. Z perspektywy czasu łatwiej jest dostrzec, jak daleko już zaszedłeś. Nawet jeśli w danym momencie wydaje ci się, że nic się nie zmienia. W tym momencie chciałabym wprowadzić też coś nowego. Dostaję od Was wiele pytań i wiadomości na temat motywacji, samoakceptacji i radzenia sobie z trudnymi momentami. Dlatego postanowiłam odpowiedzieć na dwa pytania z nich tutaj właśnie w podcaście. Mam nadzieję, że Wasze pytania pomogą innym słuchaczom, którzy zmagają się z podobnymi problemami. Pierwsze pytanie pochodzi od Kasi, która napisała: Ilona, próbuję schudnąć od kilku miesięcy, ale ciągle się zniechęcam, gdy nie widzę efektów. Jak mogę pozostać zmotywowana, kiedy wydaje mi się, że wszystko trwa zbyt długo? Kasiu, doskonale Cię rozumiem, bo sama kiedyś czułam podobnie. Kluczowe jest tutaj zrozumienie, że każda zmiana wymaga czasu. Skup się na małych, codziennych sukcesach, takich jak zdrowsze jedzenie, czy to, że udało Ci się wykonać kolejny trening, nawet jeśli efekty na wadze nie są jeszcze widoczne. Często to, co dzieje się w naszym ciele, zaczyna być widoczne dopiero po pewnym czasie. Ustal sobie małe cele, które będą realne do osiągnięcia i celebruj każdy krok na swojej drodze. Drugie pytanie jest od Tomka. Pracuję nad swoim zdrowiem psychicznym, ale czasami czuję się, jakbym utknął w miejscu. Jak mogę nauczyć się cierpliwości, kiedy nie widzę postępów? Tomek, to świetne pytanie, bo zdrowie psychiczne to długotrwały proces, który często wymaga więcej cierpliwości niż praca nad ciałem. Moja rada jest taka: staraj się monitorować swoje samopoczucie na przestrzeni dłuższego czasu. Często nie zauważamy postępów po prostu z dnia na dzień, ale jeśli spojrzysz na swoje życie sprzed miesiąca, pół roku czy nawet roku, zobaczysz, jak bardzo się zmieniłeś. Daj sobie przestrzeń na rozwój i zaufaj, że każdy mały krok, nawet ten niewidoczny, przybliża cię do większych zmian. Na koniec chciałabym podsumować to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Cierpliwość to fundament każdej długotrwałej zmiany, zarówno w sferze fizycznej, jak i psychicznej. Nie możemy oczekiwać natychmiastowych efektów. Ważne jest, aby doceniać proces, cieszyć się małymi krokami i pozwolić sobie na czas, którego potrzebujemy do osiągnięcia naszych celów. Zachęcam Was, abyście po tym odcinku zatrzymali się na chwilę i zastanowili, jakie małe kroki robicie codziennie, które przybliżają Was do Waszych celów. Może to być coś niewielkiego, decyzja, żeby pójść na spacer, wybór zdrowszego jedzenia, czy czas poświęcony dla siebie. To te małe kroki tworzą długotrwałą zmianę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał i zostawić komentarz. Chcę wiedzieć, co o tym myślicie i jakie tematy chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Życzę Wam dużo cierpliwości, wytrwałości i przede wszystkim spokoju. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.